Cholera jasna, głupia świnio, złaź z mojej głowy, ty i twoje grube, różowe, brudne nogi. A Jezus Maria, kurde, no, strasznie ciężka jesteś. A! Ech, kurde. Cześć, z tej strony Bager z TheBBRcast. Zapewne zastanawiacie się, co się dzieje i co robi ta świnia na mojej głowie. A wszystko przez to, że zainstalowałem sobie mod nazywający się Hats Mod dla Minecrafta 1.5.1. Ich, kurde, założyłem sobie przypadkiem świnię na głowę. Dobra, żeby dostać się do tego moda, musimy kliknąć H i gdy klikniemy H, otworzy nam się takie fajne okienko, gdzie mamy dostęp do różnych opcji, na przykład jak Remove Hat, czyli usunąć czapkę można z głowy. Można ją pomalować. Możemy wylosować losową czapkę. Tutaj akurat mamy creepera, tutaj jakąś taką czapkę turecką, czy coś w tym stylu, jakąś drzewko. Na chwilę obecną w samej modzie dostępnych jest 70 chyba czapek, więc wybór jest dość duży. Tutaj mamy dostęp do ulubionych. Jeśli nam się jakaś specjalnie czapka podoba, możemy ją dodać do ulubionych, klikając Shift i F. Ja tutaj sobie dodałem kilka moich ulubionych, takie jak Encouragement, czyli zachęta. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. F5 i widzimy przed sobą cały czas diamenta, który nas zachęca do biegania po planszy, <laughs> w poszukiwaniu tego diamenta jedynego. Złapię cię, złapię cię, zaraz cię dorwę. Ach, wracaj do mnie, aj maleńki, chodź do mnie, chodź, chodź mnie. Okej, dobra, co jeszcze dalej mamy? O, to jest moje ulubione. Pickaxe in a head. To jest zajebiste, kurde. Zobaczcie, jak to super wygląda. Masakra. F5. Uff, ta dbałość o szczegóły, ta bryzgająca krew wszędzie. Zajebisty pomysł. Co tam jeszcze dodałem do ulubionych? Pig hat to widzieliście przed chwilą. Raccoon hat. To mi się kojarzy od razu z jakimiś westernami amerykańskimi. Oni mają zawsze takie czapki ze zwierzątek. Nie pamiętam, jak to się nazywa po polsku. Raccoon. Whatever. Squid. Możemy sobie założyć ośmiornicę na głowę. <laughs> Fajnie to wygląda, nie? TARDIS, czyli jeśli ktoś ogląda Doctor Who, to zapewne kojarzy, o co to chodzi. Ja tego nie oglądam, ale wiem, co to jest TARDIS. Taka budka policyjna, która bodajże pozwala przenosić się nam w czasie. Troll, widzicie? Aaaa! I Viking Hat, czyli czapka przypominająca troszeczkę nasze czapki ze Skyrima, jeśli graliście. Co mamy dalej? Kategorie. Tutaj mam dostęp do wszystkich czapek stworzonych przez użytkowników. Tutaj możemy je podzielić przez właśnie takie filtrowanie, żeby pokazało nam czapki stworzone przez użytkowników tego moda, którzy sami udostępnili te czapki dla społeczności. No i mamy możliwość dodania nowej czapki. Na stronie, do której link Wam podam w opisie pod tym filmikiem, jest możliwość ściągnięcia jakiegoś programu, który umożliwia nam edytowanie tych skinów i projektowania własnych czapek. Co dalej? Personalize, czyli możemy wybrać sobie, pod jakim przyciskiem dostępne jest to całe menu oraz czy czapka ma być widoczna. Widzicie, teraz mam ten helmet wikinga. Jak kliknę No, to on mi znika.
I zamkniemy to. Ja mam wciąż to na głowie, jak widzicie, ale to, co mam z przodu, te osłony na oczy i nos są niewidoczne. Jednak jak kliknę znowu H, wybiorę Personalize i kliknę Yes, to to się pojawi i będzie widoczne tak, jak teraz widzicie. Czuję się jak prawdziwy rycerz albo wiking. Tylko że kurde, to jest strasznie duże w porównaniu z moją ręką. Dlaczego moja ręka jest przy twarzy? I dlaczego ten palec jest w moim oku? <laughs> I co dalej? No i mamy Reload All Hats, czyli można przeładować. Dobra. Gdzie to jest? Colorize. Czyli na przykład jak mamy czapkę, hełm wikinga, możemy pomalować na różne kolory, jak to woli. Widzicie, ja jakoś nie mam talentu do tego malowania. Możemy też przejść do całej listy All Hats i zobaczcie, tego jest aż 16 stron. Jest tego naprawdę dużo. Jest bardzo duży wybór. I niektóre z czapki są wręcz zajebiste. Na przykład to. Gdzie mamy tutaj, o, słabo widać. Don, ten. Aj, kurde, czemu? Nie ma? A, widzicie? Lata tutaj coś z boku. Słabo widać, ale lata koło nas. A. <laughs> Niezłe to jest, niezłe. Prawie jak na Halloween. Dobra. Także jest tego aż 16 stron, więc każdy na pewno coś znajdzie dla siebie. A jak nie, to sobie sam zaprojektuję. Jestem prawie jak Stańczyk. No i kolejną fajną rzeczą tutaj odnośnie tego jest to, że zwierzęta w Minecrafcie też mają te czapki. Patrzcie na tą krowę. Ta krowa myśli, że jest królem albo królową. Yo, bitch. Ta krowa lata z przepychaczką do toalety na głowie. Masakra. Tutaj kurczak ma na sobie jakąś drewnianą czapkę chyba. Ta ma piston na głowie. Przywołam tutaj sobie jakiegoś spiderka. O, chyba mam peaceful włączone. Oj, nie to. Options, peaceful, easy. Zobaczcie. Aha. Kurde, co ten pająk ma na głowie? On wygląda jak jakiś, nie wiem, bokser? Co to jest? Ło! Weźmiemy kilka kurczaczków. Jej! Jakie one są słodkie. <laughs> Ten kurczak zajebiście wygląda z tym diamentem. Gdzie uciekasz, paskudzie? Ty, to jest kurczak wiking. Giń! Wow! Kurde, zapomniałem, że to jest dziura pod tym stadionem. <laughs> Później to zatkam. To jest kaczka, która jest irlandzką, kurde, irlandzką kaczką. O, a najlepszy efekt jest, jak się przywoła ghasta. Patrzcie. Taką ma kuźwa dużą czapkę. Przywołam sobie jeszcze jednego, może coś lepszego będzie miał na głowie. Widzicie? Gdzie uciekasz? Ja chcę zobaczyć ciebie z przodu. No wracaj, gnoju, kurde. Jeszcze jeden. Ten nic ciekawego nie ma.
Come on, bitches, come to me. Wow, co to kurde za dziwna czapka jest? To jest chyba serowa czapka, tak. Ten lata z jakimś DJ-em na głowie. Ten to jest jakiś gentleman. A co to kuźwa jest? Co ma na twarzy? A to jest chyba spawacz jakiś. Masakra. No. Także jak widzicie, mod jest naprawdę zajebisty. Wystarczy poinstalować go na serwerze i zabawa jest przednia, bo każdy ze znajomych może latać w innej czapce i jest dużo przy tym zabawy. No i ogólnie urozmaica nasz wygląd w samym Minecrafcie. Witajcie, hello, yo ziomy. No. Dobrze, także link do tego moda znajdziecie w opisie pod filmikiem. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Trzymajcie się, bye bye!